Witam wszystkich. Dziś chciałam się podzielić z Wami taką swoją uwagą, refleksją o tym, jakie dominują w moim ogrodzie w tym roku kwiaty. Każdy chce mieć kwiaty na tarasie, w ogrodzie, nie tylko byliny, ale i kupujemy rośliny jednoroczne. W moim przypadku jest to ogród lekko zacieniony i w tej chwili pokazuję ja miejsce na tarasie, jakie rośliny tutaj posadziłam. Słuchajcie, dla mnie jest bardzo ważne, przez to, że taras jest ten mocno słoneczny od strony południowej i żeby, jeżeli nie dopilnuję ja rośliny, nie dam jej tyle wody, bo na przykład zabraknie mi czasu, czy gdzieś wyjadę, żeby one jednak przeżyły. I tu zdecydowałam się na posadzenie pelargonii, szałwi oraz komarnicy. Jak to wygląda, to widzicie, ale dla mnie jest to ważne, bo bywa, że nie nadążam z tym podlewaniem, w związku z tym te rośliny muszą sobie tutaj dać radę. A zarazem w mojej ocenie jednak dają one takie piękno i bardzo ładnie się tutaj na tym tarasie według mnie one prezentują. Także szałwia na przykład zawsze, ta jej czerwień zawsze wygląda przepięknie. Oczywiście i faktura, i kolorystyka tych roślin, tej komarnicy ze sobą bardzo ładnie współgrają. W związku z tym wygląda na to, że mój wybór na ten rok, który tutaj zastosowałam, wybór roślin jest odpowiedni. Przeszliśmy w głąb ogrodu, gdzie pod takim wysokim właśnie świerkiem mam postawioną również donicę, a w niej swoje kwiaty. Jest tu posadzona komarnica i dwa gatunki begonii. Jedna begonia jest taka zwisająca, a druga, słuchajcie, nazwy nie znam tych begonii. Kupując te kwiaty, po prostu kierowałam się bardziej tą sadzonką, jakie ma kolor, jaki ma kwiat. Okazuje się, że tutaj ta czerwona jest bardziej zwisająca i lepiej by właściwie wyglądała w miejscu wyższym, bo można by było zobaczyć piękno jej tych kwiatków. Tutaj niestety popełniłam błąd. Chyba że, tak jak wspomniałam, żeby ta begonia była wyżej gdzieś posadzona po to, żeby można było widzieć jej zwisające tutaj gałązki, na których są kwiaty. Ale to już jest uwaga dla mnie na przyszłość.
W tej donicy rośnie i hortensja ogrodowa oraz supertunie. Błąd. Hortensja ogrodowa nie wyrosła tak przepięknie. Coś tutaj nie tak jest. Za to supertunia rozrosła się bardzo dobrze. A tu jesteśmy w innym miejscu, gdzie w starej węglarce posadziłam i begonię, i szałwię. Świetnie tutaj wygląda. To jest właśnie tutaj miejsce, gdzie tak mocno słońce nie dochodzi, nie operuje swoimi promieniami i te kwiatki, w tej chwili nawet jest październik, pięknie wyglądają. Nie chorują, nie są jakieś takie zaniedbane i utrzymuje się tutaj w tej węglarce wilgoć. Także myślę, że błędu tutaj nie popełniłam i na pewno na drugi rok też w ten sposób zrobię nasadzenie. Przechodzimy do innych donic. Co tutaj jest? No i znowu najbardziej widoczny jest tutaj starzec, komarnica, pelargonie. Jak wspomniałam, to jest październik, więc pokazuję te momenty z okresu, kiedy jest październik. O, a tutaj jest w tej donicy pelargonia i begonia. Zobaczcie, jak ładnie ze sobą tutaj wyglądają. Dobrze im tutaj razem w tej jednej doniczce, bo i jeden kwiat, i drugi pięknie kwitnie i cieszy moje oczy w tym miejscu ta doniczka z tym kwiatem. Tak mi to odpowiada. No jak to wygląda? No myślę, że dobrze. Najważniejsze, że one ze sobą nie konkurują. W te osłonki wstawiłam doniczki z różnymi kwiatami. Górują tutaj supertunie, pelargonia. O, tak samo i tutaj. Najbardziej to ta kompozycja mi odpowiadała. A w tej donicy kompozycja naszych babci. Babcie jednak lubiały pelargonie posadzić w każdym miejscu, na oknie, gdzieś w cienistych miejscach, słonecznych. I to samo chyba zaczynam ja robić. I w tym miejscu promienie słońca nie aż tak mocno dochodzą, po prostu nie parzą tych roślin. I co tu widać? I starca, i pelargonie. Ładnie to wygląda. Ważne, że one tutaj przetrzymują. I słuchajcie, tak jak wspomniałam wcześniej, nie aż tak się muszę martwić, że muszę podlać, bo roślina tutaj nie przetrzyma. Jednak w tych miejscach, co pokazuję, rośliny pięknie, pięknie się prezentują. Dają sobie radę, nawet jak nie podleję. I tak ładnie kwitną. Choć szkodzą im inne rzeczy. Ślimaki. Jest mnóstwo naokoło ślimaków. Było w okresie letnim, gdzie sobie naprawdę nie radziłam. I na przykład tutaj zjadły mi te sporo tych listków. Tak mi żal było, bo nie dopilnowałam w tym momencie właśnie tej donicy. I tu w kilku innych.
Doniczkach tak wygląda. Pelargonia dała se radę, ale tutaj była supertunia, tak samo jak i tutaj. I niestety ślimaki mi pozżerały te liście. No, wniosek muszę wyciągnąć na następny rok. Jednym słowem dopilnować supertunię, czy nie jedzą je ślimaki. Pelargonie królują najbardziej w tym moim ogrodzie. Tak jak wspomniałam, dlatego że nie wymagają aż takiego podlewania i pielęgnacji jak na przykład inne kwiaty, przykładowo nawet supertunie. Dają sobie radę. I przy moim takim zapomnieniu, kolokwialnie powiem, a właściwie nie, nie kolokwialnie, po prostu zapominam. Zapominam podlać kwiaty i efekt czasem jest opłakany. A tutaj, przez to, że jest lekki cień, one świetnie sobie radzą. Tu jest również begonia. Zobaczcie, jaka piękna, czerwona. Nie martwię się tutaj w tym miejscu też o to, że musiałam podlać. Po prostu są to miejsca, gdzie trafiłam w dziesiątkę ze swoimi roślinkami. No i będziemy musieli się pożegnać. Ja Wam pokazałam, jakie u mnie najbardziej goszczą rośliny w moich doniczkach, w moim ogrodzie i czy zdały egzamin. Zdały egzamin, choć niektóre miejsca, tak jak wspomniałam, będę musiała bardziej dopilnować. A na teraz chciałabym się z Wami pożegnać, podziękować za spacer ze mną po ogrodzie i do zobaczenia.